Ogród pod szumiącą lipą. Zapraszam. Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą we wspaniały, słoneczny, mroźny poranek. Zobaczcie to cudne słońce. Zobaczcie, jak przepięknie świeci. Jak jest taki przymrozek, to, to jest tak piękne słońce. Zobaczcie, jaka wielka kula. No pięknie jest, a rano było po prostu czerwone. Pięknie, pięknie. I wszystko, wszystko jest zmrożone. Wszystko jest zmrożone. Zobaczcie, bielusieńka trawa. Drzewa nie, tylko trawa. Ale jest zero przecinek sześć stopnia, więc to są tylko takie przygruntowe przymrozki. Zobaczcie, jaki warzywnik zmarznięty. No już poplon tutaj przemarznie, już poplon tutaj przemarznie sam. To on, to on ładnie przykryje tą ziemię. Nie ma problemu. No, u mnie tam przy kuchni na termometrze jest powyżej zera. Było zero przecinek sześć w nocy. Natomiast tutaj, jak widzę, w tunelu, bo przestawiła, przełożyłam teraz z tunelu termometr i było minus trzy stopnie, więc, więc tutaj widzicie, jest o wiele zimniej, bo gruby jest ten szron, taki bardzo gruby. No i wszystko już przymroziło, więc już tutaj nic nie będę robiła z tym poplonem, on sam, sam przykryje ziemię i już się na wiosnę to razem z kompostem przekop-, troszeczkę przemiesza, nie przekopie, ale przemiesza. Ptaszki się schowały tam do środka i tak tam dyskutują. <laughs> Pojadły sobie, już zjadły wszystko z karmnika, co rano dałam. O rany. Ale rejwach tam.
<laughs> No i pięknie jest, pięknie. Mrozik lekki. Przepiękna pogoda. Ale już w ręce zimno jest. Już trzeba rękawiczki. Już wszystko, już wszystko przemrożone, jak widzicie. Wszystko już. No tutaj, tutaj nawet nie ściółkowałam liśćmi, bo liście same z lipy tu wyściółkowały. Tutaj na drugiej rabacie tak samo. Także już wszystko, wszystko, co ma przemarznąć, to przemarznie, bo już wszystko złapał przymrozek. Nawet jak ten śnieg był, to nie było tak zmrożone, bo nie było, nie było tak na minusie. No, wszystko tutaj już. O, ale woda też zamarzła tu. Już zamarzła. O, widzicie? Troszkę przebiję lód, żeby doszło tam powietrze. No jak ładnie trawy. Te trawy jeszcze, jeszcze ładnie na wietrze wieją. No i już grudzień, już grudzień i, i będzie wszystko szło już w kierunku wiosny, ja zawsze mówię. Ja zawsze mówię tak, długi grudzień, żeby przeszedł. No ale w grudniu to jest tak fajnie, bo szykuje się wszystko na święta. Szykuje się na święta, jest dużo zajęcia, bo dekoracje świąteczne, bo później się smaży, piecze, y, goście, y, więc później nowy rok, więc to grudzień szybko przemija. Potem jest długi styczeń, bo trzydzieści jeden dni długi, więc ten styczeń, ten styczeń to jest taki najdłuższy przed wiosną. Później krótki luty. No a w marcu, no to już jak wiecie, już siejemy pomidory, także papryki, więc to już byle do marca, byle do marca. Teraz, teraz będą przygotowania świąteczne, więc ten czas szybko poleci grudniowy. No, dzisiaj, dzisiaj pięknie jest, pięknie, ale dzisiaj nic na zewnątrz się nie robi.